Przejście numer 36. Wiersze 77-83 pomiędzy. I czy ta osoba nie widziała, że uformowaliśmy ją z kropli nasienia, kropli wody, płynu i teraz jest on jawnym wrogiem? I dał nam przykład, nie biorąc pod uwagę swojej własnej formacji, powiedział, kto wskrzesi te kości? Podczas gdy są rozkładane. Powiedz, ten, który je stworzył po raz pierwszy, wskrzesi ich. I On jest tym, który bardzo dobrze zna każdą formację. On jest tym, który stworzył dla ciebie ogień w tlen z zielonego drzewa. Teraz spalasz tlen. Czy ten, który stworzył wszechświat i ziemię, nie jest tym, który posiada moc tworzenia wielu innych podobnych do nich? Tak, rzeczywiście, On jest. I On jest tym, który doskonale kształtuje, wie bardzo dobrze. Rzeczywiście, kiedy On coś zamierza, Jego poleceniem, sprawą jest powiedzenie tej rzeczy, bądź. I od razu tak jest. Wtedy Bóg, który posiada i panuje nad wszystkim w swoich rękach, zostaje oczyszczony ze wszelkich braków. I tylko do Niego zostaniecie sprowadzeni. Przejście numer 25. Werset drugi. Tylko do Niego należy królestwo nieba i ziemi. I nie zrodził dzieci. Nie ma partnera w suwerenności. On jest stwórcą wszystkich rzeczy i ustala prawa ich działania i istnienia. Przejście numer 27. Werset 60. Czy lepsze jest to, co im się kojarzy z Bogiem, czy z tym, który stworzył wszechświat i ziemię, który zesłał dla ciebie wodę z nieba? Potem za pomocą tej wody sprawiliśmy, że wyrosły piękne ogrody, w których nie wyrosłoby ani jedno z drzew. Czy jest jakieś inne bóstwo obok Boga? Są raczej narodem, który nadal czyni zło, działać wbrew własnemu dobru, utożsamiając innych z Bogiem.
Przejście numer 3. Wersety 189. 194. Między. Panowanie nad wszechświatem i ziemią należy do Boga. A Bóg jest tym, który jest najbardziej kompetentny we wszystkim. Istnieje wiele dowodów, znaków w powstaniu wszechświata i ziemi oraz w naprzemienności nocy i dnia, z pewnością dla tych, którzy pamiętają Boga stojąc, siedząc i leżąc na boku, ci, którzy potrafią pojąć, którzy zastanawiają się nad powstaniem wszechświata i ziemi, o Panie nasz. Nie stworzyłeś tego bez celu, oczyszczony jesteś ze wszystkich braków. Chroń nas przed karą ognia. O nasz Panie! Zaprawdę, kogokolwiek wpuścicie do tego ognia, z pewnością okryliście go hańbą.
I nie będzie nikogo z pomocników dla tych, którzy czynią zło, działać wbrew własnemu dobru, utożsamiając innych z Bogiem. O nasz Panie! Z pewnością słyszeliśmy osobę wzywającą, uwierz w swego Pana. I od razu uwierzył. O nasz Panie! Przebacz nasze grzechy i usuń nasze złe uczynki i przypomnij nam o tym, co zrobiliśmy w przeszłości i czego nie zrobiliśmy, będąc zobowiązani do odebrania życia z prawymi ludźmi. O nasz Panie! Obdarz nas tym, co obiecałeś posłańcom, nie zawstydzaj nas w dniu zmartwychwstania. Zaiste, nie łamiesz swojej obietnicy. W świetle tych wersetów Koranu studiuj niebo nocą, na bezchmurnym niebie. Możesz też wejść na youtube.com i przyjrzeć się powstaniu wszechświata i gwiazdom. Możesz też obejrzeć filmy naukowe na temat powstawania meteorytów, atmosfery, powstania planety Ziemia i tym podobne. I spróbować zrozumieć stworzenie i Stwórcę. Znajdź na to czas dla siebie. Moje najszczersze pozdrowienia.